Ja starszy feldmarszałek śmiało się odnoszę o krzesło dla króla Heroda, proszę.
Jam jest świata król tysiąca rzek, tysiąca pól. W ręku mam berło, na głowie koronę, na tronie siedzieć mi pozwolono. Na mój rozkaz wezwanie niechaj starszy marszałek stanie.
Ach, stoję, stoję, najjaśniejszy panie, twoje wezwanie, całe wojsko stanie, król Herodzie przybyło dwóch mędrców ze wschodu.
Jeśli godne to osoby, niechaj wejdą w moje progi.
Królu Herodzie, doszła do uszu nowina, że w mieście Betlejem narodziła się Boża Dziecięcia.
To prawda, czy to baja, czy tak powiadam, że nad światem ma panować, nad Żydami królować.
Ja o żadnym dziecięciu nie słyszałem. Jeżeli wy żeście słyszeli, głowę zetnijcie, na znak przynieście.
Rozkaz, królu Herodzie.
Marszałku, wezmij tu Żyda.
Rozkaz, królu Herodzie, Żydzi rabinie starego zakonu ma się natychmiast stawić do królewskiego tronu.
Już będę, już lecę i no w swej gacie zamoczę i wydoję byka, żeby lepiej brykał.
Czemu się tu Żyd nie stawia? Swą głowę pod topór podstawia, a za nim żona i dzieci. Marszałku, wezwij tu Żyda.
Żydzi rabinie starego zakonu ma się natychmiast stawić do królewskiego tronu.
Aj baj, aj baj. Ale królu, tu masz wysokie progi, bym połamał wszystkie cztery nogi. Przychodzę z Betlejem do Afryki, tam gdzie Mojżesz pasał dziki.
Żydzie, mów, gdzie narodził się Bóg.
Bóg narodził się w lesie, tam ludzie go ścinali, rąbali i chaty nim opalali.
Żydzie, mów prawdę, gdzie narodził się Bóg.
Bóg narodził się w lesie, tam ludzie go ścinali, rąbali i chaty nim opalali.
Precz, precz od tronu mojego i więcej nie gość mi tego. A wy, żołnierze moi, za broń chwytajcie i to czym prędzej do Betlejem ruszajcie, tam wszystkim dzieciom głowy ścinajcie.
Jam Turek zbrojny, powracam z wojny. 6000 wojsk wyrąbałem, ręce, nogi połamałem, a Bóg mi świadkiem, czy nie więcej.
Oj, Turku, Turku, nie bądź taki zuchwały, bo jak padniesz w moje ręce, to nie wyjdziesz cały.
Pamiętasz, królu Herodzie, jak biliśmy się w cesarskim ogrodzie, jak lała się krew po twej siwej brodzie, ja do ciebie przystępuję i mój miecz ci pokazuję.
Pamiętam, głupia moja ambicja.
A więc chodź, królu, pod mój miecz.
Precz, Turku, precz, bo tobie w ten swój miecz.
Nie bój się, królu, żadnej przestrogi, bo my stoimy u twojej nogi. U twojej nogi, dzielni rycerze, mamy na sobie zbrojne pancerze.
Niechaj będzie pochwalony, czapka biała, krzyż zielony, ja Kostuś Kostuchna od Boga zesłana.
O, rzeczywiście. Oj, nie, jeszcze nie.
I cóż, królu, śmiesznego chcesz zatańczyć z moją osobą? Czy widzisz ten grób otwarty przed sobą?
Kostuś, siostro moja, przyłącz do cesarskiego pałacu.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę, a głowę takim jak ty ścinam i ścinać będę.
Przebacz, Kostuś.
Nie przebaczę.
Wybacz, Kostuś.
Nie wybaczę i ostatnie słowo, bo ja mi kosa twy szyję zakładam.
Stój, nie są kobiety psich pazurów przyda! Sam się miał wypiękny za nami króla Heroda swoje pazury dostanie! A ty, królu, za twe grzechy, za twe zbytki, oj do wieka bądź ty brzydki!
Moja dusza twoje ciało!
Ciało, moja dusza twoje ciało!
Moja dusza twoje ciało!
Moja dusza twoje ciało!
Niech się raz na twoje stanie przeklęty szatanie.
Kolendę żeśmy skończyli, przepraszam, cośmy pomylili. Niech gospodarz wesół będzie, że nas puścił po kolendzie. Wrzućcie ludzi do woreczka dla kolegów, co to byli, byśmy się kolendą weselili.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, Bądźcie zdrowi i weseli, jako w niebie są anieli. Bo już idziemy, bo już idziemy, za kolędę dziękujemy.
Brawo!